Na początku czerwca dwa tysiące szesnastego roku Dolnośląska Okręgowa Izba Inżynierów Budownictwa ogłosiła ogólnopolski konkurs fotograficzny na najlepsze zdjęcie współczesnych budynków Dolnego Śląska powstałych w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szesnastego. szesnastego czerwca w Galerii Macondo przy ulicy Pomorskiej we Wrocławiu odbył się wernisaż prac konkursowych i wręczenie nagród.
Zgłosiło się około czterdziestu uczestników, no i plon tej wystawy mamy tutaj. Myślę, że to jest ciekawa inicjatywa, zresztą kultywowana nie tylko przez naszą izbę, żeby łączyć różnego rodzaju spotkania w izbie ze sztuką. Jury brało pod uwagę walory estetyczne. No ja też jako inżynier budownictwa często patrzę na beton, na pręty zbrojeniowe, profile, tynki, ale od czasu do czasu warto spojrzeć na to od strony artystycznej, dostrzec w tym piękno i może to dobrze, że często ludzie nawet spoza naszego środowiska mogą pokazać nam piękno, które tkwi w budowlach, które nie zawsze na co dzień jest dostrzegane, ale oni mają ten szósty zmysł, że potrafią pokazać czy jakiś fragment budowli, czy w ciekawym ujęciu, z ciekawej perspektywy sfotografować obiekt i nagle okazuje się, że to, co zbudowaliśmy, no, ma piętno artyzmu.
My mieliśmy trochę problemów, powiem szczerze, bo jak Państwo wiecie, ocena jest fotografii może być bardzo subiektywna. Jednemu może się to podobać, drugiemu zupełnie się może nie podobać. Poziom był, mimo że nie dużo tych fotografii jest, ale poziom naprawdę był wyrównany.
Wyróżnienia otrzymali Marcin Baliński, Jakub Kanda, Kryspin Matusewicz, Sabina Leska, Katarzyna Szczęsna, Klaudia Witkowska. Trzecie miejsce ex aequo zajęły Ewa Mandziak,
I Nika Gargol, Kontrasty, Strefa Kultury Studenckiej.
Wszystkiego dobrego, gratulacje. Mam nadzieję, że Pani fotografię będziemy jeszcze oglądać. I innych także.
Natomiast dru- drugie miejsce Agnieszka Michalak, Stadion Miejski Wrocław. To są tutaj. I pierwsze miejsce Marek Morasiewicz, Most Rędziński, Wrocław.
Gratulujemy. Proszę bardzo.
Marek Morasiewicz o konkursie dowiedział się z internetu. Na co dzień jest architektem, ale fotografię traktuje równie poważnie.
To jest i hobby, i zawód. Zaczęło się od hobby, a wiadomo, jak się ma hobby, w którym się w miarę człowiek odnajduje, no to czemu z tego nie mieć przysłowiowego chleba? Tematyka budownictwa trochę mi jest bliska, bo studiowałem kiedyś też chwilę na budownictwie. No i, i tak to się potoczyło.
Agnieszka Michalak, zdobywczyni drugiego miejsca, jest freelancerem. Zajmuje się fotografią portretową i subiektywnym dokumentem.
Wysłałam na mm, konkurs fotografię stadionu i mieszkam obok stadionu i fotografię, znaczy obfotografowałam stadion z każdej strony, w każdej porze roku, o każdej porze dnia i nocy i tych fotografii miałam bardzo, bardzo dużo. To jest taki, taka przestrzeń przedziwna, bo taka industrialna, pusta, ale w tej pustce jest coś takiego, że zamiast do parku to właśnie idę na, na spacer na stadion. No i stąd też jakiś taki mój wybór, że jak przeczytałam o konkursie, to pomyślałam sobie od razu, aha, czyli przecież ja mam fotografię stadionu.
siedemnastego czerwca w kinie Nowe Horyzonty odbył się pokaz filmów dokumentalnych o Wrocławiu. Wydarzenie przyciągnęło bardzo wiele osób.
W zeszłym roku był taki pokaz, nie trafiliśmy, dzisiaj w tym roku musieliśmy. Nie mamy wybranego, cały kompleks, lata sześćdziesiąte to, jest moje, to są moje zainteresowania.
O dworcach kolejowych, bo pracuję na P K P.
Aha, a dlaczego?
Te kroniki filmowe przede wszystkim, to mnie bardzo interesuje i, i myślę, że reszta będzie dostatecznie interesująca, żeby mnie tu przygwoździć na trzy godziny.
O dworcach, dlatego że mm, kiedyś miałam zaszczyt pracować na kolei i w ogóle bardzo lubię dworce, stare dworce kolejowe.
Pokaz poprzedziła prelekcja historyka profesora Tomasza Głowińskiego z Uniwersytetu Wrocławskiego, który mówił o skomplikowanej historii Wrocławia w pierwszej połowie dwudziestego wieku.
Wrocław od lat trzydziestych dziewiętnastego wieku rozwijał się bardzo dynamicznie. Wcześniej to miasto nie miało takiej dynamiki ani demograficznej, ani gospodarczej. Można by to wiązać między innymi z rozwojem kolei w Europie i w państwie prusko-niemieckim. Jeszcze w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku liczba mieszkańców miasta wynosiła około dziewięćdziesiąt dwa tysiące. W tysiąc dziewięćsetnym roku liczba mieszkańców Breslau przekroczyła pięćset tysięcy. Na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci Breslau miało około sześćset trzydzieści siedem tysięcy mieszkańców i to jest, proszę Państwa, wielkość, to też warto o tym pamiętać, którą powojenny Wrocław osiągnął w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. E, czyli to odtworzenie populacji miasta i to jest mniej więcej ta liczba ludności, którą mamy dzisiaj, to już zależy, jak się bawimy statystyką, jak ją interpretujemy.
Widzowie obejrzeli między innymi fragmenty polskiej kroniki filmowej z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć sześćdziesiąt pięć, film Jadwigi Plucińskiej Wrocław tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, Nasz Wrocław Bogusława Rybczyńskiego, czterdzieści dni Wrocławskiej Fabryki Wagonów oraz filmy współczesnych twórców Odbudowę Wrocławia Marcina Bratkę oraz Wrocławskie Dworce Kingi Wołoszyn-Świerk.
Ja przyjechałem do Wrocławia w sześćdziesiątym roku, to jeszcze było bardzo dużo zniszczeń i, i gruzowisk, ale większość ludzi, którzy, członków naszej izby i gości, którzy przychodzili na ten, na ten przegląd filmów, i tak sobie to wymyśliłem, to byli ludzie w poniżej pięćdziesięciu lat i chciałem im pokazać, że są na imprezie i oglądają wydarzenia, mieszkając w mieście od czterdziestu lat, o których nie mieli zielonego pojęcia i nikt sobie nie zdawał sprawy, co się stało, jak to wyglądało i jak trudno było z tego wyjść. Były pokazane budynki, powiedzmy Uniwersytet, Politechnika czy Ostrów Tumski, które były totalnie zniszczone w dziewięćdziesięciu procentach i wielokrotnie spotykałem się z przyjezdnymi turystami z Niemiec, którzy mówili, że to jest po prostu niemożliwe, żeby doprowadzić do stanu, który mamy, a jakie były zniszczenia.
Pokaz dostarczył wielu wrażeń i przywołał wspomnienia.
Sama pamiętam to morze gruzów. Tak się bawiliśmy w okolicach Jedności Narodowej. To taka okolica była najmniej zburzona. Natomiast cieszę się, że jestem budowlańcem i że jakoś przyłożyłam rękę do odbudowy tego Wrocławia. Coś projektowałam, coś nadzorowałam. Natomiast jeżeli chodzi o filmy, to troszeczkę tak nostalgicznie na to spojrzałam, bo przemija czas bardzo szybko. Jestem zachwycona rozwojem Wrocławia, bo to, bo to bardzo szybko następuje i Wrocław dzisiaj jest piękny, ale trochę zawsze szkoda, jak to zwykle z przemijaniem tych czasów teatru otwartego, tej kultury, tego rozwoju.
Dolina Pałaców i Ogrodów w Kotlinie Jeleniogórskiej przywitała inżynierów piękną pogodą.
Wiele z tych pałaców było ruiną po drugiej wojnie światowej, obecnie pięknieją, a miejsce było bardzo ważne i bardzo ciekawe. Było to miejsce, gdzie bywało wielu królów, słynnych poetów, malarzy, artystów.
Pierwszy obiekt, który wycieczka zwiedziła, to pałac w Staniszowie. Początki budowli przypadają na szesnasty wiek. Obecny kształt pałac zyskał na początku dwudziestego wieku. Współcześnie funkcjonuje tutaj hotel oraz działa Fundacja Forum Staniszów, wspierająca lokalnych artystów.
Najważniejszym pałacem był pałac w Mysłakowicach, ponieważ tam mieszkało w sumie dwóch królów Prus oraz później jeszcze trzech cesarzy. Obecnie znajduje się tam szkoła, więc z takiego punktu widzenia architektonicznego nie jest pewnie najciekawszy, no ale samo miejsce Jest bardzo klimatyczny, są, jest tam dużo zabudowy tyrolskiej, piękny park.
Pałac założono na planie zbliżonym do podkowy. Pierwsze wzmianki o Mysłakowicach pochodzą z dwunastego wieku. Pałac przechodził liczne przebudowy. Obecny neoklasycystyczny wygląd zawdzięcza królowi Fryderykowi Wilhelmowi czwartemu.
Jeśli chodzi o takie walory, powiedzmy, architektoniczne, mi się wydaje, że najładniejszy jest pałac w Łomnicy. Są tam tak naprawdę dwa pałace oraz bardzo fajny folwark, gdzie akurat trafił, trafić nam się udało dzisiaj na święto lnu. Każdy mógł zrobić sobie zakupy, nabyć jakieś ekologiczne produkty na jarmarku.
Łomnicki pałac swoje początki ma w piętnastym wieku. Zasadniczą przebudowę przeszedł w wieku osiemnastym i od tego czasu niewiele się zmienił. Współcześnie znajduje się tu hotel i restauracja. Przy pałacu działa Fundacja Dominium Łomnica, a jej celem jest ochrona krajobrazu kulturowego. Dobra w Wojanowie należały do pruskiego domu panującego w latach tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset osiem. Początek swój datują na koniec trzynastego wieku. Pałac był wielokrotnie przebudowywany, a w czasie wojny trzydziestoletniej został doszczętnie spalony przez Szwedów. Współcześnie zachwyca wieżami, oranżeriami i przepięknym parkiem.
Jesteśmy w tym momencie w Bukowcu. Jest to ciekawe miejsce, ponieważ był to bardzo sprawnie działający folwark w dziewiętnastym wieku. Obecnie zabudowania folwarczne są remontowane. No i te, które już zostały wyremontowane, często goszczą różne kulturalne wydarzenia. W zeszłym tygodniu odbywał się tutaj kurs tańca flamenco, a dzisiaj odbywały się koncerty zespołów ludowych. Przyjechał nawet jeden zespół z Krakowa razem z Lajkonikiem.
Obecny klasycystyczny wygląd pałacu w Bukowcu jest wynikiem dziewiętnastowiecznej przebudowy. Otoczony jest rozległym parkiem z wieloma altanami. Pałac należy do Związku Gmin Karkonoskich. Wycieczka do Doliny Pałaców i Ogrodów odbyła się osiemnastego czerwca, ale okazała się na tyle interesująca, że Izba zorganizowała jeszcze jedną dwudziestego piątego czerwca. W Muzeum Architektury dwudziestego czerwca odbyła się prezentacja partnerów festiwalu. Pierwsza prezentowała się firma Hobas System Polska, która zajmuje się technologiami bezwykopowymi, oraz firma Saint-Gobain.
Druga promocja to będzie firmy Wilo, która dostarcza urządzenia i armaturę do oczyszczalni ścieków i do, do wodociągów również, czyli to są tłocznie ścieków, to są mieszadła, to są różnego rodzaju klapy, zasuwy. Następną firmą to będzie Skanska, która, mamy dwa oddziały Skanskiej we Wrocławiu, budownictwo infrastruktury, czyli drogi i sieci podziemne, jak również budownictwo ogólne. I ta firma Skanska pokaże swoje osiągnięcia Wrocławia. Następnie mamy prezentację firmy Pont-à-Mousson. To jest firma, która produkuje przewody wodociągowe z, z żeliwa sferoidalnego, wykładane wewnętrzną zaprawą cementową wewnątrz, izolowane polietylenem z zewnątrz. Produkują również szeroki Szeroki asortyment kształtek i, i hydrantów dla wodociągów. I następnie mamy ostatnią promocję, to jest firma Ebro Armaturen, która produkuje armatury dla wodociągu, dla, dla wody i dla ścieków. I to są wszystko firmy, które mają swoją działalność w Polsce od początku lat dziewięćdziesiątych. Także to jest cały przegląd y, tych technologii dla wodociągów i kanalizacji, dla sieci gazowych.
dwudziestego pierwszego czerwca inżynierowie wybrali się do Afrykarium we wrocławskim zoo. Odbyło się tam spotkanie z uczestnikami procesu inwestycyjnego, ale przede wszystkim zwiedzano obiekt. Po części podziemnej oprowadzał kolegów Maciej Minch, który za projekt konstrukcji Afrykarium Oceanarium otrzymał nagrodę Inżynier Roku dwa tysiące czternaście. Ostatnim punktem Festiwalu Budownictwa w czerwcu był cykl koncertów muzyki folk w hali Stulecia oraz na Pergoli.
Przez trzy dni tutaj w tym miejscu i na Pergoli odbędzie się mnóstwo niesamowitych koncertów. Wszystko to w ramach Święta Miasta Wrocławia oraz to, że Wrocław jest Europejską Stolicą Kultury dwa tysiące szesnaście. Mamy dla Was naprawdę niesamowite gwiazdy.
dwudziestego trzeciego czerwca koncert w hali rozpoczął Zakopower. Wystąpili także Enej oraz kapela ze wsi Warszawa. Publiczności koncerty bardzo się podobały.
Mi się wydaje, że taka moda w ogóle coraz bardziej narasta i że w ostatnich czasach jest taki duży po prostu na to e, popyt. Ja osobiście od dawna się interesuję taką muzyką folkową i tak dalej.
Ja na co dzień takich klimatów za bardzo nie słucham, ale przyszłam bardziej z ciekawości i zdarza mi się czasem tak czegoś innego chcieć spróbować po prostu. I jest to bardzo przyjemne.
Dla mnie jest to bardzo, bardzo fajna alternatywa i, i coś, coś innego, coś nowego i zdecydowanie mi się na przykład bardzo podobał Zakopower, no i czekamy na kolejne koncerty.
Golec Orkiestra ma swoich wiernych fanów, tym razem również dopisali.
Opatula góry, sino-biała mgła, w zakamarkach duszy anioł serca gra. W głębiach naszych oczu ogień wciąż się tkwi. Powiedz, czy to prawda, czy to nam się śni? Całe życie z tobą tańczyć chcę, I niech taniec ten nie kończy się, prócz zapachu podrzewiowych ścian. Nic już więcej nie potrzeba.
Na koncercie bawili się również przedstawiciele Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego, które otrzymało bilety od Dolnośląskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa. Szczególne podziękowania należą się pani Dobrosławie Kaczmarskiej.
Bardzo mi się koncert podobał. Uważam, że to bardzo fajna rzecz jest i dziękujemy przede wszystkim za zaproszenie na koncert, bo dzięki Państwu i naszej koleżance Dobrosławie, Dobrosławie tutaj jesteśmy. Dość liczną grupą z Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego, oddział Dolnośląski. W fajnym obiekcie, który jest przystosowany do osób niepełnosprawnych.
Aż skurcze cię złapią, tańcz, na pełnych obrotach, tańcz, bo minie ochotę, tańcz, nic nie myśl na razie, tańcz, jak gwiazda w ekstazie, tańcz, hej! Każdy każdy podpatruje, dzikie ruchy naśladuje, nikt dziś nie podpiera ściany, cały naród poszedł w tany. Nikt to foxtrot, ni krzesany, nowy taniec wąs szarpany, ledwo trzymasz się, tańc udał, widać tego, gdzie się udał. Tańcz, Nie żałuj tańcz, niech niosą cię nogi.